Brakujące ogniwo tego całego zamieszania T F L dziewiętnaście, Jacek Sarna. Przede wszystkim, no chyba dużo się dzieje w sensie i takich pozytywnych rzeczy, i, i tych niekoniecznie, które, które jak to przy M M A nie udaje się do końca dopiąć, bo nie ma z nami dwóch zawodników z walki wieczoru, którzy też są w zastępstwie. Powiedz, ile nerwów kosztowała ciebie ta sytuacja?
Nie, no w ogóle jakby to powiedzieć, że ta gala to jest chyba najcięższa, najcięższe wydarzenie w ogóle.
Chciałeś powiedzieć najgorsza przez moment.
W naj, najgorsza w sklep, pod względem tym organizacyjnym i, i wymaga właśnie bardzo dużo em, stresu, tak, i nerwów, bo, bo to tak naprawdę to najbardziej jakby cierpię ja, moja rodzina na tym i, i, i bliscy, bo, no bo to, co teraz się dzieje w, w ciągu ostatniego tygodnia, no to już wykracza poza jakby sferę jakiegoś pecha, tylko to jest raczej jakiś fatum. No dwóch Brazylijczyków zostało, jeden został deportowany, wrócił do Brazylii, nie był w stanie przylecieć, drugi, drugi formalnie też nie mógł dotrzeć tutaj do nas. Dowiedziałem się o tym sześć dni przed galą. E, znalazłem zastępstwo u dobrego znajomego Tony'ego Valtanena, któremu de facto pomogłem kiedyś na Fighters Arenie, z tego co pamiętasz, to, to złamał sobie nogę w walce z Michałem Kitą. E, gdzieś pomogłem mu, teraz on pomógł mi. E, znalazł moim zdaniem godne zastępstwo. Wydawało mi się, że wszystko jest już w porządku, ale niestety pech trwa dalej i zawodnicy wczoraj wieczorem utknęli w czwartek na lotnisku w, w Monachium i, i teraz oczekują na lot do Polski, także
A co kryje się pod terminem utknęli? Przepraszam, jeżeli taki będę dociekliwy, no to moja praca.
tak, utknęli. No, lot został odwołany, ponieważ warunki atmosferyczne były kompletnie nie nadające się do lotu i, i zostali na lotnisku. Wydawało mi się, że czwartek na ostatnią chwilę, jak zawodnik przylatuje, to i tak jest dobry termin, żeby, żeby bezpiecznie to przeprowadzić. Natomiast e, okazuje się, aura jest nie, nie, nie sprzyja też nam i no i co, siedzą na lotnisku, wagę zrobili. Mam już tutaj nagranie wideo, z, że zrobili tą wagę, są profesjonalistami, wysłali filmik. E, no i co, no modlimy się, żeby dotarli po prostu, tak, dzisiaj do Polski, no bo ja nie widzę inaczej, żeby nie było dwóch walk wieczoru, no chyba, nie wiem. No także, także tyle mogę powiedzieć.
Trzeba poruszyć niebo i ziemię, żeby byli. Ale nie, generalnie jest pod kontrolą.
No to... No, pod kontrolą, no tyle co mogłem zrobić, to zrobiłem. No mówię, sześć dni do końca, do, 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 do początku gali, ja znajduję dwie, dwie, dwa zastępstwa solidne, no, no cóż mogę więcej, no już więcej nic nie mogę zrobić.
Hmm. Powiedz z takich ciekawostek, bo leżą tutaj o nas, obok nas pasy I S K A i Polskiego Związku Kickboxingu. Tego jeszcze w T F L nie było, także gdzieś tam kolejny taki sygnał, że, że no ten jakby prestiż, prawda, gali się podnosi.
To znaczy powiem tak, że to jest ukłon w stronę lokalnych zawodników, bo to, to dla nich robię przede wszystkim i, i mamy fajnych dwóch, dwóch zawodników K jeden, jeden to jest Tomek Borowiec, jest to utytułowany e, zawodnik w kickboxingu, jest to kilkukrotny e, zawodnik, uczestnik Pucharu Świata, Pucharu Europy, medalista im, tych imprez, teraz był e, w Turcji na Mistrzostwach Świata w kickboxingu, zdobył srebrny medal. No to, to jest dyscyplina przecież wspierana przez Ministerstwo Sportu. No ten gość osiąga wielkie sukcesy, tak? Więc Dlatego postanowiłem zrobić mu walkę. Jest to walka o zawodowy tytuł mistrza Polski w kickboxingu, sankcjonowana przez Związek, Polski Związek Kickboxingu. No to, to jest poważny, fa- fajny pojedynek i mam nadzieję, że to będzie fajna walka.
Właśnie dziwię się, że on jest sankcjonowany, bo, bo jest oktagon, prawda? Wydawało mi się, że do tego wymagany jest jednak ring.
Przyjeżdżają sędziowie z Polskiego Związku Kickboxingu, wysłali nam pas, e, zaczynamy współpracę. E, także, także cóż, no ja się mogę tylko cieszyć, nowe doświadczenie i cieszę się, że nasz zawodnik może walczyć o taki pas.
Powiedz, bo właśnie mówiąc o tych dwóch walkach wieczoru Cezarego Kęsika i Huberta Szymajdy, to są zawodnicy, którzy są, jesteś ich promotorem. Ilu w ogóle na tej karcie, gdzie mamy szesnaście walk, jakby jest twoich zawodników na, na kontrakcie promotorskim?
Współpracuję z Marcinem Skrzekiem, z Kubą Ozgą, z Czarkiem Kęsikiem, z Hubertem Szymajdą. E, tutaj z Krystian Krawczyk, e, blisko jest mi do Sławka Kołtunowicza. Także no, ci zawodnicy, którzy przewijają się na kartach walk T F L, no to są ze mną związani i mam nadzieję, że, że tak będzie do końca, aż trafią tam na szczyt.
A tyle o ile, jakoś nie wdając się w szczegóły, to, to ty jesteś ich promotorem, ci zawodnicy mają z tobą kontrakt, czy oni mają kontrakt z K S W, jakby który jest nadrzędny, czy jest twój, czy ich, jak, jak, to, jak to wygląda?
Trzeba oddzielić dwie sprawy, kwestie promotorskie od kwestii takich związanych z walkami, występami dla organizacji. Kontrakt promotorski związuje zawodnika z promotorem, czyli z osobą, która go promuje, prawda? W różny sposób może promować, może, nie wiem, chociażby być menadżerem jego i promować go w mediach. Ja promuję go organizując tym zawodnikom walki, ale również ogarniając im wszystkie sprawy związane z występami ich poza organizacją T F L. Także tak to u nas wygląda.
A jak się ma na przykład sytuacja, kiedy właśnie tak jak Hubert Szymajda przegrywa e, poza K S W, albo nie wiem, teraz na przykład Cezary Kęsik e, przegrałby na przykład na T F L-u, to jak się to ma właśnie, wiesz, między tymi organizacjami?
Mhm. No to cóż, no to, to czas pokaże, tak? Bo, bo wydaje mi się, że tutaj niepisaną zasadą jest to, że jakby Hubert przegrał drugą walkę z rzędu, czy to na T F L, czy w K S W, no to jego kontrakt mógłby zostać zerwany po prostu. Są takie zapisy w kontrakcie, że w każdej chwili organizator może wymówić taką umowę i my liczymy się z tym, że jakby tutaj nie poszło, no to, e, to tak może być, prawda? Tak samo Czarek Kęsik, no to jest ryzyko, ale to też jest ryzyko walki w K S W, prawda? No tam ryzykujemy, tu ryzykujemy, oni nie wybierają rywali, walczą z kim jakby my im, kogo im damy, no i tak to wygląda, no to biorą chłopaki to ryzyko, nie sądzę, żeby Czarek nawet w przypadku porażki, nie wiem, K S W zrezygnowałoby z jego usług, aczkolwiek też nie, nie bierzemy pod uwagę jego porażki, no. Idziemy do przodu, nasz cel jest taki, żeby było jedenaście zero w tym roku i no i cóż, niech się boją w kategorii osiemdziesiąt cztery kilo zawodnicy w K S W, bo do tej pory byliśmy niedoceniani. Nie doceniali nas też specjaliści, bo, bo Michał Oleksiejczuk pokazał też, że jest jednym z najlepszych albo najlepszym zawodnikiem w kategorii dziewięćdziesiąt trzy kilogramy w Polsce. Teraz jest Czarek Kęsik i jeszcze będą inni. Tylko dajcie mi trochę czasu.
W jednej, po jednej z gal, dobre kilka gal wstecz temu, jak wszyscy bywamy jakby zmęczeni czasami tym sportem, aczkolwiek jesteśmy w nim, bo, bo, bo jest wiele rzeczy, które nas wiąże. Powiedziałeś te, wtedy takie słowa, to nie było akurat przed kamerą, ale powiedziałeś, że właśnie, że nie wie, to ja to często słyszę od promotorów, od organizatorów, że nie wiesz, czy będzie kolejna gala, otóż jesteśmy, wiesz, z każdą kolejną edycją i wydaje się, że to jest taki jednak dobry czas. W tym Lublinie dużo się dzieje, są trzy gale w, w tym miesiącu, nowe gymy powstają, więc generalnie wydaje mi się, że takie słowa już raczej będą coraz, coraz rzadsze wynikały z tego, z tego zmęczenia, tylko i wyłącznie mniemam.
Znaczy tak, jak jestem tutaj, przybywam tak długo z wami, no to mam was dosyć, mówiąc wprost. Na przykład denerwuje mnie Adrian, konferencjer, no na ciebie to w ogóle już nie mogę patrzeć, bo oglądam te wywiady, ale przychodzi tydzień, dwa tygodnie po, po gali i jest takie, to jest takie uzależniające, powiem szczerze.
I wtedy tęsknisz. Mówisz, Wojtek, tęsknię.
I wtedy, tak, wtedy zaczynam, kurczę, zaczyna doskwierać mi gdzieś tam, nie wiem, samotność może trochę i, i co, no i wtedy myślę o tym, żeby, kurczę, zrobić jednak ten event, no nie, i, i wtedy to jest takie fajne, ta, ta adrenalina znowu nakręca mnie do działania i, i kurczę, jestem znowu w, tych, tym, w tym kołowrotku i już jest znowu to samo, więc podczas gali jestem zmęczony, później jestem, jakby to powiedzieć, przemęczony, a, ale za tydzień, za dwa tygodnie, kurczę, tęsknię za tym. Także za, tęsknię za tymi ludźmi, za, za zawodnikami, za ich problemami, ale to jest chyba ta adrenalina, która mnie napędza, bo, bo to chyba tak jak ktoś lubi jakieś sporty ekstremalne, no to ja to tak, tak traktuję, bo, bo jak nie mam tego w sobie, no to nie wiem, szukam czegoś innego. Głup, głupoty mi chodzą po, po myśli i jakieś głupie strony internetowe tam <laughs> jeszcze wchodzą często w grę, no nie, więc wolę w ten sposób gdzieś swoje emocje wyładowywać.
Dobrze, dziękuję w takim razie, widzimy się jutro. Dużo tam jeszcze tego zostało, bo arena jest duża, no to muszę, muszę zapytać.
No kurczę, wiecie, no arena pewnie na K S W mogło być tam około siedmiu tysięcy ludzi, tak na moje przewidywania, więc, więc jeszcze są wolne miejsca, mamy stoliki na dole z cateringiem, więc te, ta przestrzeń na, na, na płycie będzie inaczej zagospodarowana, wydaje mi się, że to wizualnie będzie wyglądać ok. No trybunki tam są wypełnione, trzy czwarte hali jest udostępnione, bo, bo jedna czwarta jest wy, wy, będzie zasłonięta, wyciemniona, więc słuchajcie, no też bierzcie pod uwagę to, że my robimy czwartą galę w tym roku i jakbym miał na ten event, nie wiem, pół roku pracy, to byłoby dużo lepiej, no ale obraliśmy sobie takie tempo, że kurczę, cztery gale w roku i gdzieś tam próbować tam, żeby ci ludzie byli na eventach, no to jest bardzo ciężkie i, i wiem, że mogło być lepiej. O, nie jestem zadowolony jakby do końca, wiem, że jest dużo, dużo, dużo mogłoby być lepiej, ale patrzę na innych organizatorów, którzy robili na przestrzeni ostatnich dwóch miesięcy wydarzenia. Byłem w Radomiu na gali Borka, byłem na Armii tutaj w Lublinie, no to, no cóż mogę powiedzieć, no to mogę być z siebie dumny.
Dobrze.
Dzięki.